Cześć, ja jestem cydi, a to jest drugi odcinek Squirreltopii, naszej wiewiórkowej przygody. I czy mogę już wejść do poziomu szóstego? Wiem, że mam jakiś kluczyk, niestety to przejście jest cały czas zamknięte. Pokonaliśmy sobie ostatnio bossa tutaj tego świata, ale... O, siódmy poziom niech będzie po prostu. Grajmy. Tu, tu, tu. O. Dobra, wróćmy. A czemu nie skoczyłem? Troszkę zaczynam męczyć ten utwór. W menu jest bardzo fajny, ale jeśli ma być na każdym świecie, na każdym levelu, to trochę posysa, ale nie wiem, co się do końca dzieje, czemu jakoś tak nie do końca to działa. Może kolory różnie działają tych baniek? Nie wiem. Raz. Nie mogę złapać rytmu po prostu. Nie mogę złapać rytmu. Skaczę tu, skaczę... Czemu ty się nie wybijasz, słodziutka wiewióreczko? Na pewno w dobrym momencie muszę tu wyskoczyć, tak? Może od razu na... O, dostałem achievementa Squirrel Side. Takie suicide, tylko że squirrelowe. Ciekawe, to tak leciutko nas wybijało. Piekielne kule, okej. Nie lękam się was, już więcej, już nigdy. I bierzemy te... Udało się, pięknie. A, secret... Nie mogę tego... Nie wiem, po co ten klocek tam postawili. Zapomnieli twórcy o nim. Aha. Nie wiem, z jaką grą mi się to kojarzy, ale od początku... Speedrun. What? What? Co mnie tak wybiło? Czy ja mogę jednak jakoś skakać na tym? Nie rozumiem. Tu, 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 tu. Strzelaj tutaj, ty armatko, nienawidzę twoich kul. Daj mi przejść dalej. A ja to rozwalam od razu. Lecimy. Nie mogę od góry się odbić, ale też nie mogę za nisko. 2 na 10. Gówniana ta gra. Ładnie. Zrobię to. Bum. No i ten moment jest jeszcze łatwy, żeby tu wskoczyć, tylko tutaj szybko. Ładnie. Muszę bardzo szybko wyskoczyć, a do przodu potrafię lecieć bardzo fajnie. I tutaj, ładnie. Pięknie. Jest checkpoint. No. O, to już nie jest najłatwiejszy skok. Na szczęście mamy checkpoint, więc troszeczkę to ułatwia <laughs> sprawę, ale jak ja mam tu zrobić? Od razu muszę lecieć. A, tak po prostu. <laughs> Znowu kule. Jak widzę te kule, to po prostu wiem, że nie czeka mnie tu nic dobrego. Mam od razu w prawo lecieć po prostu? Jeśli tak, to luzik, myślę. Dobra, i teraz raz, dwa. Ładnie, ładnie. Tudum. O, i poziom zaliczony. Poziom siódmy.
No i chodźmy więc na poziom 8. Nie wiem, co tu się dzieje w tej grze. A, stań na to, wybuchnij to wszystko i wybuchnij. Fajna animacja. I w ogóle całe levele teraz... O! Ciekawy pomysł. Ciekawe, czy to mnie też zabija, czyli muszę skoczyć. Wow! Fajna mechanika strasznie. Podoba mi się to. Deal with it. Deal with it. Dobra, 0 sekund. Jaram się. Znaczy, tak dosłownie trochę. Lecisz i po prostu robimy coś takiego. No i o matko. Raz. Gówno. O, jednak ma minimalne obrażenia obszarowe. Już na luzie to robimy. Po prostu skaczemy i... Taka cała filozofia. Czy tu mogę wskoczyć? Mogę wskoczyć, dobra. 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 A to na górze... Czemu nie skoczyłeś? Precyzyjne skoki. Precyzyjne skoki. Precyzyjne skoki. Ładnie, ładnie. W sumie, gdy nie robi się ich precyzyjnie i stara się trafić w momentum, to one są nieco łatwiejsze. Tun, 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 tun. Na szczęście był tu checkpoint, więc... Luzik, luzik. Tu, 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 tu. O matko. Precyzyjne skoki. Precyzyjne skoki. Precyzyjne skoki. Wybuchajcie. Okej? Spokojnie, po prostu spokojnie. Tutaj po prostu to wysadźmy. Co to jest za znaczek? Taki... But z literą P. Dobra, <laughs> level zakończony. A czemu ty zawsze wchodzisz tu? Ciekawe, kiedy te wszystkie drzwi się otworzą, naprawdę. Bo teraz wydaje mi się, że po prostu możemy wyjść z tego poziomu i lecieć do świata kolejnego. Albo gdzieś. A tak, do świata kolejnego wchodzimy. Nie wiem, tutaj też mamy takie zamknięte rzeczy, więc może to z czasem się otwiera na przykład? Chodźmy do pierwszego poziomu świata drugiego. Myślę, że jeśli tak to ma wyglądać, to odcinki nie będą za bardzo dzielone na światy, tylko będzie właśnie coś, no, bardziej czasowo dzielone po prostu. Też jakoś tak trochę na światy, ale też trochę tak nie na światy. Dobra, <laughs> drugi świat, jeśli już o światach mowa, to taki bardziej złapać momentum. No, ice, tak, zimo. A myślałem, że będę mógł tam na dole stać i mi się nic nie stanie, tak jak to raz było w poprzednim odcinku. Oje, Jezu, Jezusieńku. Dolecę. Naprawdę naciskałem skok.
Muzyka się zmieniła, to jest bardzo, bardzo fajne. Lecę tu. Ale to nie jest wina gry, naprawdę. To nie jest wina gry. Sterowanie jest naprawdę mega fajnie, można je wyczuć. Bardzo rzadko w platformówkach to mówię, ale tu mi się Mogę po was skakać. Jesteście ptakami w końcu. Dobra. Lecisz, a tylko tu ten... Szybko. Wow. Nie było tam... Jak? Co mam tu zrobić? Zabiję ciebie. Poczekam, aż to przeleci i na luzie... Wskoczę tu. Wow. Tam jest przerwa, jest przerwa. No i... Dobra, coś takiego to jest. Jakoś teraz. Dobra, dobra, pięknie. Pięknie, jest checkpoint, to najważniejsze. Tam na pewno na górę po ten cartridge, pewnie jakiś sekretny level dało się wskoczyć, ale no, nie oczekujcie tego pode mnie. Pode mnie, tak, pode mnie. Pode mnie też nie oczekujcie. A przeze mnie... Ode mnie, ode mnie, ode mnie, ode... Ciekawe, czy dało się tam wskoczyć na górę. Znaczy, i tak tam wskoczymy teraz. Dobra. Ładnie, ładnie, ładnie. Na główkę pingwinkowi. Oj, lecimy, lecimy, level zakończony. Nie rozumiem, nie rozumiem, co się tam dzieje. Dobra, dolecisz? Nie dolecisz? Znaczy, pewnie doleci, ale jeśli wybije się stąd. Czyż nie? Dokładnie. A drugi poziom świata drugiego. Kilkanaście minut za nami. Znaczy, pewnie nie kilkanaście dla was, bo troszeczkę ta seria jest zmontowana, jak możecie się zauważyć. Raz, dwa. Próbuję sprawdzić cały czas, czy naciśnięcie skoku w czasie, gdy odbijamy się od czegoś, co nas odbija, <laughs> coś daje, czy nie. Nie wiem. Lecisz, ładnie, ładnie. O, fajne, fajne. Jaki obity teraz był. Szkoda, że już nie był. Tu, tu, tu. O, akurat się zmieni... Wow. Wow. Nie no, muza jest ciekawa, ciekawa. Bardzo fajne ośmiobitowe, nie wiem czy ośmiobitowe, ale takie lupujące się traki. Niby krótkie, niby bardzo proste, wręcz prymitywne, ale jednak mające coś w sobie, mające coś w sobie, że wpadają w ucho i ciężko <laughs> im wypaść czasami. Na pewno ciężej niż mi wypaść z muru. Czy z tego. A mogę na balon od razu wskoczyć? Mogę. Robimy speedrun 2011. Znaczy bardziej 15.
O, może mój skill został na 2.11. Jeśli to miałem na myśli, nie wiem, co miałem na myśli. Tutaj był ten skok straszny, tak jest. O, już prawie tu spadłem wcześniej. Dobra, 5, 4, 3, 2. Źle, ale wiem jak to zrobić już przynajmniej. Dobra. Nie, pięknie, pięknie. Czemu? Checkpoint był, dzięki Bogu. Dzięki wiewiórko. Chciałem tam na górę wskoczyć. Nie wiem, czy był tam jakiś sekret? Nie sądzę. Ale może... Ale jak to przeżyć też? Może jednak nie ma tam sekretu, ale zobaczymy, zobaczymy. A teraz spróbuję to wybuch... Nie wiem, co spróbuję. Spróbuję coś... Spróbuję zginąć, spróbuję nie ginąć teraz. Jak widzicie, nie wyszło. Dlaczego? Ja się pytam. Ja się szczerze, szczerze pytam, dlaczego. Ten pierwszy skok już rozumiem. Nie możemy się za pierwszym razem walnąć w ścianę. No za drugim razem też nie. Lecisz, lecisz. Znaczy, cofnę się jeszcze, spróbując zabić ciebie na pewno. I wysadzić... A, dam radę? Znaczy, muszę coś tu zrobić, bo inaczej nic nie zrobię. To wysadzi i zrobi mi drogę dalej. Ładnie. Już tutaj się bałem, że spadnę. Ciekawi mnie cały czas, jak tam te przejście różne Ładnie. Już powoli zaczynam to czuć. O, przeżyłem to jakimś cudem. Ładnie. A gdzie jest teraz trzeci świat? Tutaj jest trzeci świat. O, siódmy już widzimy, jest zablokowany. Jakieś dziwne blokady, klucze, nie wiem, klucz karty, w ogóle mózgi. I znowu te levele od razu rzucające na myśl Marianami. Rzucają we mnie Marianami. Po prostu. Dobra. Co ty robisz, człowieku? Opanuj swoje żądze zrobienia speedruna. Właśnie nie. Właśnie nie. Nie opanuj, tylko rób to dalej. Rób to dalej, mimo że ci nie wychodzi, ale trening czyni dobrego, mistrza czyni mistrza... Nieważne. Co czyni... A was tu już nie mogę na głowę zabić, piranie zwalone. Mogę tak zrobić, o Jezu. Tyle wygrać. No Jezu. No przynajmniej te balony się respią. Szkoda, że nie potrafię tego wykorzystać na swoją korzyść. I teraz robimy... Aha. Czyli to nas akurat nie wybija, jak w to wbiegniemy. Fajnie, fajnie, fajnie. Nie wiedzieć.
Okej. Powiedzmy, że zadziałało. Tu, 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 tu. Przypomina mi się jedna muzyka, którą kiedyś używałem w filmach, która miała podobne bardzo mocno brzmienie, ale to co innego. Jetborg coś tam się nazywało. Muszę mały skok zrobić tam. Dobra, spokój, spokój, ładnie, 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 ładnie. I teraz tutaj wymierzony skok. W Meat Boyu takie skoki to też była norma w sumie. I też na początku bardzo ciężko było to wyczuć. Pam, param, pam, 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 ram, pam, pam. Dobra. Żądam bardzo, bardzo mocno o jakiegoś checkpoint. Koniec planszy. Ładnie. Czemu? Nie chcę powtarzać. Nawet tutaj nie wiem, czemu zaliczyło. Tu nie wejdę, tak? No. Mam tylko taki złoty, dziwny kluczyk. No, zrobimy sobie jedną planszę na pewno jeszcze, przynajmniej. Mam cały czas ten schemat bomby plus balony w świecie lodowym. Naprawdę, grafika w tej grze jest taka bardzo symboliczna, ale ma w sobie to coś. Ma w sobie ten taki słodki styl. Bardzo fajny styl. Na dół, okej. A, to ma różny kolor i w zależności od koloru inaczej po prostu działa. Tu mam... Nie, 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 nie muszę tak skakać hardkorowo. Czy to się respi? Nie, sople na szczęście się tutaj nie respią. Taki tutaj plus tego wszystkiego. Okej. Checkpointy zaliczają się niekoniecznie jak stoimy, dotykamy ich, ale jeśli jesteśmy na ich pionie, przynajmniej w tym przypadku tak było, może każdy checkpoint jest nieco inny. Jak to muszę zrobić? Tutaj wskakuję na górę normalnie. Tutaj mogę się złapać. O, znaczy w sumie to nie jest nic trudnego. Ładnie. Teraz ten sopel niech tu się striggeruje i znowu te precised jumpy. No właśnie. Po prostu tak to zróbmy na początek. Przebiegnę. Spoko. Tylko teraz. A to nie znika swoją drogą chyba. A ja się bałem, że znika. Jak nie znika, to easy peasy, easy deasy. Na luzie to zrobimy. Znaczy, no. Na luzie to zrobiliśmy. Znaczy, no. Prawie. Zabrakło tego luzu milimetry. Tak bardzo mili.
Okej, w ostatniej chwili. Wow. I? No po prostu tak być nie może. A coś takiego może? No w sumie, no nie... <sighs> Czemu? Nie chcę się złapać, tak głupia wiewiórka. Wiewiórka. Zaraz przerobię ją na wiórka Jurka. To będzie miała ta wiewiórka. Piękny skok. Robimy piękny speedrun. Jeden skok, drugi skok, trzeci skok, czwarty skok. Ciekawi mnie, czy tam po lewej jest jakiś sekret. Nie chcę sprawdzać tym razem. To na luzie. I kolejna plansza zaliczona. Jeszcze jedną sobie zrobimy w tym odcinku, tak myślę. Tak, żeby nagrania po prostu moje trwały 30 minut. Ile będą trwały odcinki, czy 5 minut, czy 25 minut, nie mam pojęcia. A tam raczej nie wejdę. Mogę spróbować, ale nie sądzę. No jasne. Nie wiem, jak to zebrać. Znaczy nie wiem, jak to się otwiera później. Tu, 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 tu. Dajcie mi wejść. A ja jestem tu. Mogę jakoś tu ciekawe skoki wykonywać? Nie, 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 nie. Z boku tego nie rozwalę, więc po prostu lecimy. Bum, bum. Znaczy nie wiem po co. To był taki super trudny skok. Nie było szans go zrobić za pierwszym razem. To trzeba lata praktyki. O, widzicie, lata praktyki dla przeciętnego gracza, a dla mnie tylko 2 razy. Skill. Skill. Chodźmy jakoś... A nie, nie pójdziemy górą. Czy chcemy, czy nie, musimy iść dołem. Możemy co najwyżej kilka klocków rozwalić, żeby ułatwić sobie chodzenie po nich. O. Striggerujmy to. Oj, oj, oj. Coś takiego, dobra, dobrze to rozmyślałem. I tutaj tak na spokojnie, poczekajmy, aż się balonik zrespi i nie pędźmy tak, nie pędźmy tak. Nawet teraz bym nie pędził, ale pędzę i na szczęście się udało. Przyznam, że nie byłem pewny, że się uda, znaczy niemal byłem pewny, że się nie uda. Tu, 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 robię speedrun. Mamy checkpoint, więc mamy moment, w którym... Serio? Więc mamy moment, w którym speedrun się naradza. Nie skacz na to środkowe. Dziękuję bardzo. Okej, wystarczyło pędu. Mały skok. Pięknie, pięknie. Boom. Boom. A tu jestem bezpieczny, jestem. Jeśli nie będę się za bardzo zatrzymywał. Ładnie, ładnie. O, może jeszcze jedną planszę zobaczmy. 2.6, gdzie jest 2.7? Tu jest 2.8.
A tu jest walka z bossem. A nie, walka z bossem już będzie na kolejny odcinek. Nie wiem, jak wskoczyć. Znaczy, muszę to otworzyć jakoś. Czy jest tu coś, gdzie mogę dojść? Nie chyba. No boss to naprawdę jest długa walka pewnie. Więc nawet jakiś smok. Taki teaser kolejnego odcinka. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku Squirreltopii. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, łapki w dół. Cześć!